오빤 강남스타일. 강남스타일.
Od kiedy Białoruś leży w Toruniu?
Od zawsze. A poza tym nie wszystko wydałam, bo część przesłałam na badania archeologiczne. Tak się składa, że w bazylice w Licheniu odkryto na ścianie XVI-wieczne poligrafie.
Tej bazylikę niedawno wybudowano. Powiedz mi, jak to jest możliwe?
Cud! Ale co ty możesz wiedzieć o cudach?
Jak za ciebie wychodziłem, ksiądz mówił, że cudów nie ma.
Aha, on tam się znał, to był ksiądz ateista.
Janina, Janina, popatrz, jak my żyjemy. O, inni już się zdążyli pobudować. Więckowscy, Kaflowscy. Już dawno się pobudowali.
Wiesiek, nie...
2 metry na 2 plakat Giertycha to już chyba lekka przesada.
Oha, co przesada, Kryśka ma większy. O, synek idzie.
Synek.
No.
Proszę Państwa.
Mój dziadek dał mi psa. Pies cztery łapy ma. Normalny, mówią, pies. Nieprawda, coś w nim jest. Ma delikatny głos i bardzo czujny nos i kilka śmiesznych łat. Niewiele liczy lat. Puszek Okruszek, Puszek Kłębuszek, bardzo go lubię, przyznać to muszę. Puszek Okruszek, Kłębuszek, jest między nami sympatii nić. Wystarczy tylko, że się poruszę, zaraz przybiega, by ze mną być.
Zaraz przybiega, by ze mną być. Na spacer poszłam raz. Do domu wracać czas. Przychodzę, cóż to, ach. Przyjaciel mój we łzach. Jak mogłaś, mówi mi, przez ciebie moje łzy. To widok przykry dość. Dostanie smaczną kość. Puszek okruszek, Puszek kłębuszek, bardzo go lubię, przyznać to muszę. Puszek okruszek, kłębuszek, jest między nami sympatii nić. Wystarczy tylko, że się poruszę, zaraz przybiega, by ze mną być. Zaraz przybiega, by ze mną być.
Proszę Państwa, kto taki stolik by chciał mieć w domu, jest okazja. Cena wyjściowa 10 złotych. To są dwie szuflady, nawet otwierane. Chyba. Pierwsza działa. Zresztą jest to bardzo ładny towar. Nawet się zamyka. Nawet instrukcja jest w środku. Zapraszamy. Cena wywoławcza 10 złotych. Jest 10 złotych. Jest 20 złotych. O, przepraszam, zapomniałem powiedzieć. Proszę powiedzieć cenę przebicia, dobrze?